Oglądajcie do końca, bo tego się nie spodziewaliście. Witajcie moi drodzy w kolejnym Wraplife'ie i w wyjątkowym miejscu, w wyjątkowych okolicznościach i w wyjątkowym odcinku to na pewno. Ja się dzisiaj mega stresuję, bo to jest dla mnie bardzo ważny odcinek. No i taki, kurde, troszkę, troszkę jednak łza się zakręci na pewno w oku, ale dzisiaj długo wyczekiwany moment auta dla widza. Auto ogłosiliśmy jakoś w grudniu tamtego roku, więc minęło około pół roku i w końcu możemy nagrać ten odcinek i pokazać Wam i przedstawić Wam auto, którego Ty lub Ty niedługo zostaniesz właścicielem. Jakie to auto? Powiem Wam tyle. To auto doskonale znacie. Od dwóch lat jest na naszym kanale. Tym autem jest moja TABALUGA. To auto ma dla mnie ogromną wartość. Wiąże się z nim wiele historii i wspomnień i mam nadzieję, że już niedługo jedna osoba z Was będzie tą historię kontynuowała. Do samej wartości Tabalugi, czyli ile to wszystko kosztowało, co zrobiliśmy właśnie z tym autem, oraz do zasad tego rozdania, yy, przejdziemy sobie później. Natomiast teraz cofnijmy się do początku. Ja to auto kupiłem niespełna dwa lata temu i przez te dwa lata mnóstwo się działo. Niektórzy z Was śledzą nas od niedawna, więc zobaczcie, ile modyfikacji zrobiliśmy w tym samochodzie. Dojechaliśmy właśnie do Milicza. Tam gdzieś w tle widzicie mój nowy nabytek. Będzie to E czterdzieści sześć trzy zero dieslu. Właściciel autka z bólem serca oddaje, natomiast sytuacja sprawiła, że musi się jej pozbyć, dzięki czemu ja mogę ją nabyć. Woohoo! Ale zapierdalaj, ja pierdolę! Wow! Ja, ale się cieszę. A jeszcze bardziej się cieszę na ten projekt, co z tego zrobimy. Ej, to jest tylko E czterdzieści sześć, a ja się jaram jak dziecko. Masakra.
No, nadszła, no, no, nadszła ta chwila, bardzo pra- poprawnie po polsku. Wjeżdżamy w końcu B M ką na hamownię.
Yeah, somewhere deep inside of you, I know you want me to. You're just afraid to say. Real love, now I see you, and I'll make it through to find the life that we once had. I see it now, I feel it now. Real love, now I see you, yeah, you know I do to make it through the times we had. I see it now, I see it now. Real love, now I break through to show to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out.
Więc tak jak widzieliście, jest tego sporo, bardzo dużo. Tutaj mam wszystko na liście spisane, co ile kosztowało po kolei. Kosztowało lub o jakiej wartości jest, no bo oklejanie na przykład nas nic nie kosztowało, bo sami sobie to zrobiliśmy. Koszt bazy, czyli B M W E czterdzieści sześć w Coupé trzysta trzydzieści D, to jest siedemnaście i pół tysiąca złotych. Nowy właściciel nie będzie musiał ponieść kompletnie żadnych dodatkowych kosztów. Tabaluga będzie przekazana poprzez darowiznę. Oczywiście z uwagi na kwestie formalne nowy właściciel musi mieć skończone osiemnaście lat. Wszystkie koszta z tym związane są po naszej stronie. Oprócz tego Tabaluga ma ważny przegląd, ważne ubezpieczenie, no i prezent od nas, pierwszy pełny bak paliwa. Kolejną dosyć szybką modyfikacją były nowe felgi, dziewiętnastki, gdzie szerokość tylnej felgi to jest jedenaście cali. Tu mamy felgi J R jedenaście z oponami i z malowaniem w kolorze złotym, tak żeby pasował, y, kolor do oklejenia. Koszt sześć tysięcy złotych. Nie liczę gwintu chińskiego, który się nie nadawał. Zmieniliśmy go na M T S Gold. Sam koszt gwintu półtora tysiąca złotych. Dołożyliśmy M-pakiet, czyli M-pakietowy zderzak przedni, M-pakietowy zderzak tylny i progi, tak żeby to auto wyglądało po prostu dużo lepiej i pasowało do poszerzeń, które kosztowały tysiąc osiemset złotych. Sam M-pakiet koszt dwa tysiące złotych. Dalej, oklejenie folią trzy M metalizowaną do zadruku I J sto osiemdziesiąt M C sto dwadzieścia z laminatem błyszczącym, do tego naklejki NATO, które są w folii odblaskowej, plus projekt, który zrobił Małachowski Projekt, oczywiście wydruk D P S Druk, pozdrawiam chłopaków. Całość o wartości dwunastu tysięcy złotych. Mam nadzieję, że nowy właściciel z tym oklejeniem pojeździ jak najdłużej, natomiast musi do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
A w dwa tysiące dwudziestym drugim może u nas przekleić sobie tabalugę na dowolny, wybrany przez niego kolor za darmo. Wydech z kwasówki, gdzie mamy full przelot i tylko końcową puszkę od M G Motorsport, wartość cztery tysiące złotych. Nie możemy zapomnieć o car audio, czyli tuba basowa z dwoma dużymi głośnikami, dwa wzmacniacze, radio do tego, głośniki dołożone też na tył, żeby to wszystko razem hulało. Wartość trzy i pół tysiąca złotych. Przyciemnianie szyb, tutaj liczę standardowo około tysiąca stu złotych. No i oczywiście mamy jeszcze ostatnią modyfikację, czyli program na trzysta koni sześćset niuta plus nowiutkie, świeżutkie, w sumie odrestaurowane turbo hybrydowe na wirniku z C N C. Wszystko poskładane od nowa, bez żadnych wycieków. Wartość cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych, więc cała tabaluga wyniosła, jeżeli stoicie, to usiądźcie, pięćdziesiąt cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. I taką nagrodę główną zasponsorujemy właśnie jednemu lub jednej z Was. Dlaczego nagrodę główną? No bo będą jeszcze inne nagrody, o czym powiemy za chwilę. No i przejdźmy teraz do konkretów. Co zrobić, żeby zostać nowym właścicielem Tabalugi? Są trzy rzeczy, które trzeba będzie spełnić. Po pierwsze, musisz wejść na sklep wrapster kropka p l, złożyć zamówienie. Nie ma minimalnej kwoty zamówienia, natomiast w koszyku musi się znaleźć nasz kosmetyk, co najmniej jeden. Opłacone musi być to zamówienie z góry, a w uwagach musisz wpisać TABALUGA i tylko te zamówienia będą brane pod uwagę, więc upewnijcie się, że macie wszystkie punkty spełnione, a w uwagach jest wpisana TABALUGA, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie. Jeżeli ktoś zapomni, no to nie bierzemy takiego zamówienia pod uwagę i nie korygujemy nic. Pamiętajcie też, żeby wpisać dobry numer telefonu, ponieważ na ten numer telefonu będziemy kontaktowali się z osobą, która potencjalnie zostanie nowym właścicielem Tabalugi. Kolejne dwa punkty są mega proste. Po pierwsze, udostępnij to wideo publicznie u siebie na Facebooku. A po drugie, musisz wejść na naszego Instagrama, którego nazwę widzisz tutaj, i kliknąć follow. Więc wystarczy spełnić te trzy podpunkty, żeby wziąć udział w rozdaniu Tabalugi. A jeżeli zastanawiacie się, czy to auto jest warte waszej uwagi, waszego zaangażowania, to posłuchajcie dokładnie, co o nim sądzi przemoznawca.
Tył napęd B M W, trzy litry diesel, turbiny hybrydowe. Wystarczy zobaczyć i powiedzieć, że jest Ameryka, jak pocisk w atmosferę wlatujący. Panie, diesel dwieście siedemdziesiąt, a niech będzie dwieście dziewięćdziesiąt konia. To mi udowodni, kurwa. Jest rozpórka, jest sześć cylindrów rzędowo, sprzęt nagasiący, tu ponoć napierdala bardziej niż ja. Jest na wypasie. Ja to kupuję i polecam. I te koła, i te piękne dziewiętnastocalowe koła. Cudowna linia do ten wlewku. Pyk! Na ten, na magnes. Ten diesel miał sto dwadzieścia jeden decybeli. Tyle co niektóre V osiem w benzynie. God damn it!
Wow! Ale się jedzie!
Na wzięcie udziału w naszej zabawie macie czas do następnej niedzieli, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, z doświadczenia wiemy, że przy takich akcjach jest mnóstwo zamówień, dlatego na sklepie wydłużyliśmy też czas oczekiwania na wysyłkę, więc cierpliwie czekajcie na swoją paczkę. Żeby Was jeszcze bardziej zmotywować, tylko i wyłącznie dzisiaj do końca dnia wszystkie nasze kosmetyki minus dziesięć procent, ale to nie wszystko. Do naszej zabawy dołączamy pięć kopert z voucherami na nasze usługi. W pierwszej kopercie znajduje się przyciemnienie szyb w Twoim aucie foliami A T C. W drugiej kopercie znajduje się przyciemnianie szyb foliami ceramicznymi Lati. W trzeciej kopercie znajduje się szkolenie, jedno z wybranych przez Ciebie, stacjonarne u nas na miejscu we Wrocławiu. W czwartej kopercie korekta lakieru wieloetapowa wraz z nałożeniem siedmioletniej ceramiki. I w piątej kopercie, uwaga, zmiana koloru auta foliami trzy M seria dwadzieścia osiemdziesiąt. Satynowe, błyszczące lub matowe. Pomysł na te vouchery jest mega prosty. Codziennie przez pięć dni będę wybierał jedną z tych pięciu kopert i dorzucał do losowo wybranej paczki, która bierze udział w konkursie. Więc z każdym dniem tych kopert będzie ubywać. I oczywiście całość będę udostępniał na Insta Stories na Instagramie, którego przypominam, żeby wziąć udział w konkursie, musicie obserwować. Ja ze swojej strony chcę zrobić wszystko, żeby ta zabawa była mega sprawiedliwa i żeby każdy, który bierze w niej udział, miał szansę na to, żeby zdobyć tabalugę. Między innymi oczywiście. Więc w tym konkursie nie mogą wziąć udziału osoby, które są z naszej rodziny i pracownicy firmy Wrapster. Więc to jest pierwszy punkt. Drugi punkt, całe rozdanie będzie na żywo w środę dziewiątego czerwca o godzinie siedemnastej. E, mordo, nie w środę, tylko w poniedziałek. Poniedziałek godzina siedemnasta będzie live. Nie słuchajcie go. I na żywo program wybierze jedno ze wszystkich zamówień, które wzięły udział w konkursie. Będzie to numerek i na żywo na live'ie ja zadzwonię osobiście do tej osoby, zweryfikuję, czy wszystkie punkty zostały spełnione, te trzy, o których mówiliśmy wcześniej, i dopiero poinformuję tę osobę o tym, że została nowym właścicielem Tabalugi. Na koniec szybkie przypomnienie, jak wziąć udział w naszej zabawie. Po pierwsze, musisz wejść na sklep wrapster kropka p l, złożyć zamówienie, gdzie będzie co najmniej jeden kosmetyk, będzie opłacone z góry, a w uwagach zamówienia będzie napisane TABALUGA. Po drugie, musisz udostępnić link publicznie na Facebooku naszego wideo, a po trzecie, musisz nas obserwować na Instagramie. Link do regulaminu zabawy zostawiam Wam w opisie. Tymczasem się z Wami żegnam, życzę Wam powodzenia i mam nadzieję, że już niedługo spotkamy się z nowym właścicielem Tabalugi i na pewno nagramy o tym odcinek. Także wszystkiego dobrego, życzę Wam powodzenia, a tymczasem się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!
No powiem szczerze, że taka okazja nie może wam przejść koło nosa, ale ja najbardziej współczuję Hugo pakowania tych wszystkich zamówień. A kto został do końca i weźmie udział w konkursie, pisze w komentarzu TABALUGA. Powodzenia!